Cześć, w tym filmiku sobie porozmawiamy o bardziej złożonych instrukcjach warunkowych, no bo na przykład czasami możemy chcieć upewnić się, że jakieś dwa warunki logiczne są spełnione, zanim wykonamy jakiś kod. Moglibyśmy to na przykład zrobić w taki sposób, że tutaj definiujemy sobie dwie zmienne. Jedna to jest zmienna total price, jakaś tam cena, i delivery country, czyli kraj jakby wysyłki, do którego zostanie wysłana jakaś paczka. No i tutaj mamy Francję. No i jeszcze definiujemy sobie zmienną M S G, że nie ma żadnych mm, tych zniżek dostępnych. No i jeżeli chcielibyśmy na przykład jakby zaimplementować taką zasadę, że dajemy zniżki na jakąś paczkę, na wysyłkę, jeżeli cena jakby tej wysyłki przekracza sto dolarów czy coś, czy sto złotych, to, to no i jeszcze krajem wysyłki jest Francja i dopiero jak te dwa warunki są spełnione, to chcemy jakąś tam zniżkę zaoferować, no to moglibyśmy to zrobić jakby zagnieżdżając dwie instrukcje warunkowe, tak jak tutaj widzimy, że najpierw sprawdzamy, jeżeli cena jest większa niż sto, no i potem druga instrukcja warunkowa, jeżeli, jeżeli krajem jakby wysyłki jest Francja, no to wtedy zmień M S G na, na, na tą wiadomość. No i jak uruchomimy, no to widzimy, że ponieważ obydwa te warunki są spełnione, no to widzimy, że M S G równa się to, co tutaj sobie napisaliśmy. No i oczywiście jakbym to zmienił na przykład tu na dziewięćdziesiąt dziewięć, to w tym przypadku nawet może być sto, bo musi być większe niż sto, no to w tym przypadku tutaj jakby ten warunek logiczny nie jest spełniony i to już nie jest wy-, wykonywane. Analogicznie jak zrobimy tutaj większą tą cenę, ale tu zmienimy, przepraszam, tutaj zmienimy kraj na coś innego, Polska to, no to też dostaniemy tą wiadomość, no bo, no bo ten drugi warunek logiczny nie jest spełniony. No dobrze, no ale no można tak napisać to, ale możemy sobie wyobrazić, że jak będziemy zagnieżdżać za dużo tych, za dużo tych instrukcji warunkowych, no to nasz kod może być trochę mniej czytelny i jakby za każdym razem przesuwamy się w prawo, więc coraz bardziej mamy kod po prawej stronie. No to jak możemy to zrobić inaczej? No Python daje nam możliwość poprzez używanie zarezerwowanych słów kluczowych and albo or, czyli i, no i lub. I to działa tak jak Prawdopodobnie się domyślacie, to znaczy słowo and łączy dwa wyrażenia logiczne i wymaga, żeby jakby obydwa te warunki logiczne zostały spełnione. Czyli jak na przykład napisamy, napiszemy if total price jest większe od stu and delivery country równa się France, no to wtedy wykonaj jakąś instrukcję. Czyli czytamy to, jeśli coś tam i coś tam, no to wykonaj ten kod wcięty poniżej. No i jak uruchomimy tą komórkę, no to teraz nam się wyświetla, że nie ma, że tak powiem, zniżek, no bo sobie tutaj wcześniej zdefiniowaliśmy jako Polska Delivery Country, ale możemy jeszcze raz tutaj tak samo nazwać tą zmienną, czyli delivery country, i przypisać jej nową wartość i przypiszmy jej jeszcze raz wartość France. Uruchommy tą y, komórkę z kodem i teraz jak uruchomimy tą komórkę z kodem, to wszystko powinno być jakby ok. Y, teraz rzeczywiście wyświetla nam się, że discount y, is available, no bo teraz te dwa warunki są spełnione. No i oczywiście jak jeden z warunków jest nies- niespełniony, no to możemy zobaczyć, jaką wartość zwraca to całe wyrażenie. I ono zwraca wartość false, no bo jakby to wyrażenie logiczne wymaga, żeby obydwie części były prawdą. Takie ma znaczenie właśnie ten operator logiczny and. I tak samo, znaczy tak samo operator logiczny or też łączy dwie jakieś, dwa jakieś wyrażenia logiczne, ale w tym przypadku wymaga, żeby tylko jedno wyrażenie logiczne było prawdą, jakby zwróciło wartość true. Czyli jak uruchomimy to, no to teraz dostajemy z powrotem wartość true, no bo delivery country równa się France. No. Jest jeszcze jeden operator logiczny, który, który też jest zarezerwowanym słowem kluczowym i który możemy wykorzystać w naszych wyrażeniach logicznych. Jest to operator not, czyli po prostu nie. Jakby on odwraca wartość czy znaczenie wyrażenia logicznego, czyli jeżeli coś nie jest prawdą. I tutaj na przykład mamy wyrażenie logiczne, które jest zawarte w, jakby w nawiasach i to jest to samo wyrażenie, co tutaj było, czyli jeśli total price jest większy niż sto albo delivery country equals France, to całe zwraca wartość true, a to wyrażenie not sprawdza, jakby zamienia na odwrót jakby wartość, którą, która tutaj będzie. Czyli jeżeli tu jest true, no to not true zwróci false. No a jeżeli tu będzie false, to wtedy not false zwraca true. To może pokażę na przykładzie, więc co się, co się dzieje, kiedy Python jakby widzi taką mm, instrukcję warunkową? No to najpierw sobie sprawdza, czy na przykład to jest prawdą. No i patrzy, że total price ostatnio był zdefiniowany jako osiemdziesiąt siedem przecinek trzydzieści cztery. Możemy sobie to sprawdzić. No rzeczywiście jest mniej niż sto, więc taka, taka, takie wyrażenie logiczne zwraca wartość false. No i Python sobie wpisuje tutaj false. Teraz Python sprawdza tą część tego wyrażenia logicznego i tutaj sprawdza, czy delivery country równa się France. No tak jak wcześniej to zdefiniowaliśmy, rzeczywiście jest równe France, więc zwraca tutaj wartość true. Następną rzeczą, jaką Python robi, to jest patrzy sobie na to wyrażenie logiczne i ponieważ operator or działa w taki sposób, że zwraca true, jeżeli choć jeden jakby z, z członów, które łączy, jest, ma wartość true, jakby przynajmniej jedno z tych musi być true, no i jest w tym przypadku, no to całe to wyrażenie zamienia się na true. No i teraz operator not jakby neguje to, co jest tutaj, czyli odwraca wartość tego, więc całe to wyrażenie zamienia się na false. I jak cofniemy sobie, to możemy zobaczyć, że jak uruchomimy tą komórkę z kodem, no to rzeczywiście ostateczną wartość, jaką zwraca to wyrażenie, to jest wartość false. Co warto wiedzieć jakby jeszcze w związku z tym, że no często jest, można po prostu napisać jakby ten sam kod na różne sposoby. No i to samo tyczy się oczywiście instrukcji warunkowych. Tak jak widzieliśmy wcześniej, możemy zagnieżdżać instrukcje warunkowe jedna w drugiej, no ale możemy też je łączyć i na przykład tutaj mamy dwa wyrażenia logiczne. To jest to wyrażenie, co wcześniej widzieliśmy, które zwraca wartość false. No ale mamy drugie tu wyrażenie logiczne, które też zwraca false i jest jakby równoznaczne z tym, co jest tutaj. No bo tutaj jest, że No, nie może być prawdą, że jedno z tych, znaczy może tak, tutaj sprawdzamy, czy jedno z tych jest prawdą. Jeżeli jest to prawdą, no to zwracamy wtedy false, czyli tutaj true zostanie zwrócone tylko jeżeli obydwa te, te jakby wyrażenia będą fałszywe. No bo jak obydwa będą fałszywe, no to, to wtedy tu jest false or false, wtedy całe to wyrażenie jest false i wtedy not false zamienia się na true. Ale tutaj to wyrażenie jakby oznacza, przynosi ten sam skutek, no bo tutaj sprawdzamy, czy najpierw czy total price jest mniejsze, czy, czy równe sto. No, jeżeli jest, no to tu będzie true i tu delivery country nie może się równać France, czyli tu będzie true i tu wymagamy, żeby jedno i drugie było prawdą. Tak jak tutaj wymagaliśmy, żeby jedno i drugie było fałszem, ale jak widzimy, że tu są jakby odwrotne operatory logiczne. Tu sprawdzamy, czy coś jest prawdą, tu czy coś jest fałszem. No i analogicznie tutaj, czy coś jest większe, a tutaj czy równe, mniejsze, czy równe. I jak uruchomimy to, to zobaczymy, że tutaj dostaniemy false, tutaj też zwróci nam false i jak porównamy sobie, że czy jedno i drugie się równa to samo, no to zwraca nam wartość true. Możemy się jeszcze upewnić, że rzeczywiście jest tak, jak mówię. Jak uruchomimy tutaj, to widzimy, że false. Oj, tutaj dam komórkę z tekstem, no, nieważne. No a tutaj tak samo też jest false, więc jak sprawdzamy, czy, czy false równa się false, no to równa się, to jest to samo i całe to wyrażenie zwraca wartość true. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym filmiku.